Dzień czterysta czterdziesty ósmy, robię napadów, aż dopiero G T A sześć. E, witam serdecznie. E, dzień trzeci. Znaczy w sumie cały czas jest dzień pierwszy, ale dla was jest dzień trzeci. Robienie napadów podczas premii razy diamenty ma. Czemu robimy diamenty w dwie osoby? Znaczy mo-, można tak. Ale dlaczego? Ja zarobię przez to mało pieniędzy. Wiecie, to się jeszcze może opłacać z perspektywy hosta, ale z perspektywy pomocnika ja wciąż mam piętnaście procent. I to miał piętnaście procent z mniejszej kwoty. No ale dobra. Dobra. Chcę tak się bawić, kolego sympatyczny? Będziemy się tak bawić. To oczywiście jest widz. Zwie się on Raven. I właśnie mnie okradł z pieniędzy w pewien sposób. Ale ja jestem człowiek miło... miły po prostu. Więc wybaczam. Oczywiście bez kierowcy jedziemy. Classic. G T A Classic. Powinien zrobić takie coś. Pomysł na nazwę serii. G T A Classic. Seria, w której pokazuję błędy. <laughs> To jest kolejna seria, której nie zrealizuję. Może dopisać do listy. W ogóle może zrobię serię o moich seriach, których nie zrealizowałem.
All right, you're gonna need your key cards to get into the man trap there.
No nie, użył karty, kiedy ja jeszcze nie byłem w trakcie używania karty. No w-, tu, tu. Nie było opcji zrobienia tego. Kolego sympatyczny, czemu żeś to zrobił? Jestem ciekawy, ile finalnie zarobi mój sojusznik kasy. Jak graliśmy w trzy osoby, ja wziąłem siedemdziesiąt procent, zrobiłem trzy miliony osiemset plus elita i jest trzy miliony dwieście za napad. Ale teraz robię napad w dwie osoby na diamenty. E, ja dostanę na pewno mniej niż osiemset tysięcy, ile dostali pomocnicy. Ale ten host, który ma osiemdziesiąt pięć procent, mimo że będzie mniejsza kwota, ta ogólna, no to będzie miał większy udział w tym, przez co finalnie można zrobić ponad cztery bańki. Chyba że będę trollował i będę powoli zbierał łup z kasyna. Żeby nie dać plus zarobić, przez to, że dał mi mało procent. Są dwa rozwiązania tego problemu. No ale zobaczymy. To sobie omijamy, na później. To sobie zbiorę. Gdzie można pominąć? Nie ma sensu tego zbierać. Nie ma sensu marnować czasu na hakowanie, skoro i tak nie możemy wyciągnąć całości łupu. Więc otwieranie, hakowanie przez trzydzieści sekund do drzwi jest bez sensu. Lepiej pozostawić i zebrać to, co jest otwarte. Tak mi się przynajmniej zdaje. Zobaczymy, ile w tym jest prawdy. E, dobra, więc już lecę zbierać łup ze środka raczej. Więc zacznijmy sobie od B, który jest daleko. Później polecę sobie zbierać A i na końcu sojusznikowi mojemu zostawię, e, C, żeby mógł szybko wybiec z tego. Z tej miejscówki. Mhm. Dobra, i teraz jak mówiłem, zbieram A, żeby zostawić mu C, żeby on mógł szybko, wiecie, w ostatniej chwili przestać to zbierać i uciec sobie normalnie.
To jest big brain, naprawdę. I naprawdę, finalnie on zarobi więcej, on zarobi ponad cztery bańki, tak naprawdę. Ale ja jestem na tym stratny, ja jako pomocnik. Więc mi się nie podoba do końca. Ale oczywiście to nie, ee, to nie oznacza, że napadu w ten sposób nie zrobię kiedyś, bo zrobię. Bo też chcę jakiegoś maksa walnąć kiedyś. No, no i teraz akurat ja tutaj nie mam co do roboty przez trzydzieści, trzydzieści sekund, ale prawda jest taka, że gdybym to hakował, to gówno by to dało. Gówno by to dało. Może zarobiłbym z trzy T. Z trzy, trzy diamenciki max. Dobra, wychodzimy. Proszę dobra, ma sześć milionów. To może nie, on może zarobi mniej. Ogólnie da się zebrać całe diamenty w dwie osoby, ale to wtedy trzeba już z alarmem być, nie? Bez alarmu nie da rady. To też jest pomysł, żeby zebrać całość. No kurde, trzeba podczas tego i premii najlepszej w historii G T A kombinować. I porobić jakieś właśnie kozackie odcinki. Eksperymenty społeczne. Znaczy, naprawdę nie jest to eksperyment społeczny, ale wiecie, na do tytułu, że to jest eksperyment społeczny, wezmę mnie do Dzień Dobry T V N i będę siedział na kanapie i będę opowiadał o tym, że gram w gry i powiedzą mi, że jestem chory psychicznie, a ja powiem im, że nie. Oni mi nie uwierzą. I taka będzie pogadanka. <laughs> Co ja w ogóle gadam? Wybaczcie. Odbija mi, za dużo gram w tą grę. Dobra, niech tu gościu się odwróci. Dobra. Teraz wychodzę ja i walę mu w czambo. Teraz tak. Lecimy po stroje, więc tędy. Kamera się patrzy, ale nie patrzmy na nią. Tutaj gościu się patrzy. Niechaj się odwróci. I teraz ja biegnę do niego na pełnej i walę mu w czambo. Pyk. Dobra. I teraz tutaj. Jest gościu, właśnie się odwrócił, więc my biegniemy. Nie walimy mu w czambo, bo nie ma sensu. Biegniemy dalej. Nas nie dogonia. I robimy przebieranki. Nice. Stroje nus. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Czemu stroje nus? Zbierz gościu karty, please. Ja proszę ja ciebie. Nie marnuj czasu na robienie strojów nus. Dobra, tutaj w czambo dostaje gościu. Prawidłowo. Teraz biegniemy. Lecimy po pojazdy? W sumie? Czemu by nie? Walimy gościa w czambo? W sumie nie musimy. On nas nie zauważy. My jesteśmy kolegami ze służby. Ej, w ogóle mogą nas w ogóle nie wykryć. To cholernie duża szansa. Fajnie, fajnie. Spróbujemy tak eksperymentalnie. Nie jestem fanem tego rozwiązania. Nie, wykryje nas gościu. A dobra, bez znaczenia w sumie. Może nie wykryje nas? Nie wykrył nas. Dobrze, niechaj pojedziemy za nim sobie. I spróbujmy wskoczyć tędy. Jak mówię, nie jestem fanem tego rozwiązania. Ta teleportacja nastąpiła. E, nie jestem fanem tego rozwiązania. Nie, straciłem hajs, przez to, że się przewróciłem. Dlatego, że nie jestem pewny, czy jest yy, helikopterek u góry. Ale ryzyk fizyk. Spróbujmy.
Do tej pory jesteśmy incognito. A gdyby pojechał inaczej, by nas wykryli pewnie. Więc próbujemy, próbujemy pozostać bez wykrycia. Chociaż teraz helikopterki lecą. No jest wykonable. A może? No, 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 no. Kryją nas. Kryją nas. Może nie? Odwrócił się jeden? Kurde, patrzcie. Normalnie jest akcja. Policaje patrzą. No nie, te helikopterki latają. Dobra, nie ma co się ter kryć, trzeba biec. Dobra, kryj. A, strzelają do mnie, kurde! Prawie bym spadł przez to, że mnie auto im wykrył. Niedobrze. Tu gość niech dostanie. Ej, padnij sobie, dziękuję ci bardzo. Na górę, please. Nie no, czemu tak zrobiłeś? Na górę, please. No. Może złym głosem powiedziałem. Pokaż się, kolego. Idealnie. Ale też się głupi jest. Ty, ty? Też jesteś głupi. Spadaj se. Lądowanie robimy, takie potężne. No nie! E. Dobra, nie było to potężne, ale było dziwne. Też fajnie. Czy będzie elita? Wątpię trochę w to. Chociaż nie, elita raczej będzie. Trochę czasu zmarnowaliśmy, ale nie na tyle, żeby elity nie było. Czemu mam złoto? Niemiło. Faktycznie łup jest tyle. I dla mnie jest... No, zarobiłem... Normalnie bym zarobił sześćset tysięcy, boże, osiemset tysięcy plus elita, yy, czyli prawie dziewięćset tysięcy. Teraz zrobię troszeczkę mniej. Więc nie ma tragedii. Eee, ale interesuje mnie, ile zarobił mój szefuncio. Czy zarobił ponad cztery bańki. Za chwilę się dowiemy. Nawet dostaliśmy flashbangi po oczach, ale zaraz będzie podsumowanie. A, gościu już sobie zdążył ciuszki porobić w banknotach, nieźle. On dostał za napad. Nie dostał, ale dostał więcej, ale nie dostał czterech baniek, dostał minimalnie mniej. trzy miliony dziewięćset sześćdziesiąt sześć tysięcy. Ale dałoby radę dobić do czterech baniek. Dałby radę. I to zrobimy w jakimś filmie. Witam serdecznie w arkuszu, ale zanim wpiszę wynik kolejny do tabeli, no to jest jedna rzecz do wyjaśnienia. Gościu dostał cztery bańki, bo jeszcze hajs za elitę mu wpadł. Niedobrze, niedobrze, proszę państwa.
Ja powinien to zarobić, a nie on. Nie oszukujmy się, taka jest prawda. Eee, jeszcze jedną dziewiątkę musimy tutaj wpisać. I teraz ósemkę i teraz zero. Dzięki temu mamy prawie osiemset milionów z tego napadu. I to oznacza, że dzień czterysta czterdziesty ósmy naszej pięknej serii kończymy z wynikiem dwieście czterdzieści siedem milionów sześćset sześćdziesiąt trzy tysiące osiemset trzynaście dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.